Kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkim, a kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi i po ziemsku przemawia. Kto z nieba przychodzi, ten jest ponad wszystkim. Świadczy on o tym, co widział i słyszał, a świadectwa jego nikt nie przyjmuje. Kto przyjął jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Ten bowiem, kogo Bóg posłał, mówi słowa Boże, a bez miary udziela mu ducha. Ojciec miłuje Syna i wszystko oddał w Jego ręce. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży nad nim wisi. To chyba jedyny taki fragment Ewangelii, o którym nie wiemy do końca, kto go mówi. Jakbyśmy sobie otworzyli nasze Biblię, no to go znajdziemy pod koniec trzeciego rozdziału Ewangelii Janowej. Od dwóch, trzech dni czytamy ten trzeci rozdział, czyli rozmowę Jezusa z Nikodemem. I na koniec tej rozmowy, na koniec tego trzeciego Janowego rozdziału jest właśnie ten fragment, którego dzisiaj słuchamy jako Ewangelii. Tyle, że nie wiemy do końca, czy to są jeszcze słowa, które Jezus wypowiada do Nikodema, czy to jest pewien komentarz ewangelisty. Bo w Ewangelii Jana są przecież takie momenty, w których Jan daje komentarz od siebie. Żebyż tak było z nami. Żeby się nie dało odróżnić tego, co jest słowem Jezusa, od tego, co jest naszym słowem. Ale nie na zasadzie uzurpacji z naszej strony, tylko żeby nasze słowa były tak bardzo echem słów Jezusa, żeby nasze myślenie było tak bardzo odzwierciedleniem Jezusowego myślenia, postępowania. Kto przyjął Jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Dwa tygodnie temu zaczynaliśmy Triduum Paschalne. Tam w Ewangelii, której słuchaliśmy w wieczór Wielkiego Czwartku, padało jedno bardzo podobne zdanie do tych, które dziś składają się na dobrą nowinę dla nas.
Ojciec miłuje Syna i wszystko oddał w Jego ręce. Usłyszeliśmy przed chwilą, a w wieczór Wielkiego Czwartku w Ewangelii o umyciu nóg słyszeliśmy, że Jezus, wiedząc, że Ojciec dał Mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy, złożył szaty i zaczął umywać uczniom nogi. Dwa tygodnie temu wchodziliśmy w święty czas Paschy, w czas martyrii, męczeństwa, czyli świadectwa Jezusa. I dwa tygodnie później Kościół, dając nam tę Ewangelię, Pan dając nam tę Ewangelię w liturgii Kościoła, pyta nas, czy przyjęliśmy Jego świadectwo. Bo święta paschalne przeżyliśmy wszyscy. Już je nawet przetrawiliśmy szczęśliwie. Ale czyśmy przyjęli Jezusowe świadectwo? Świadectwo Jego Paschy. Kto przyjął Jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Co przez te dwa tygodnie w moim życiu, takim zwykłym, codziennym, takim jakie ono jest obecnie, było potwierdzeniem tego, że Bóg jest prawdomówny, że jest kimś, komu można zaufać, że jest kimś, na kim można polegać, że ja to o Nim wiem, że ja tego w relacji z Nim doświadczyłem, że ja jestem tego pewien. Na co takiego się zdecydowałem przez te dwa tygodnie? Czego takiego się podjąłem? Może od czego się wstrzymałem? W imię tego, że wiem, że Bóg jest prawdomówny, że mogę na Nim polegać. Bo w Jezusie Chrystusie, ukrzyżowanym i zmartwychwstałym, taki mi się objawił, taki dla mnie jest. Co się urodziło w ciągu tych ostatnich kilkunastu dni we mnie z tego Jezusowego paschalnego świadectwa? Apostołowie, którzy stają dzisiaj po raz drugi przed Sanhedrynem, mówią, trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Poprzednim razem, kiedy byli sądzeni przed, przez Sanhedryn, stawiali to pytanie Sanhedrytom. Sami rozsądźcie, kogo mamy bardziej słuchać, Boga czy was? Bo my nie możemy nie mówić tego, co widzieliśmy i słyszeliśmy. No i czytając dalej Dzieje Apostolskie, dzisiaj dochodzimy do momentu, kiedy sprawa staje już właściwie na ostrzu noża. Po raz kolejny złapani na nauczaniu o Jezusie, na głoszeniu Jezusa. Już wtrąceni za to do więzienia, cudownie z niego wyprowadzeni, tak jak wczoraj słyszeliśmy.
Postawieni znów przed sądem, dają tym razem jasną odpowiedź. Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. To nie jest o tym, że oni chcą coś Sanhedrynowi udowodnić, że się czują mądrzejsi, że się czują lepsi. To, to nie jest o tym. To jest o tym, że świadectwo Jezusowej Paschy, tego, czego oni od Niego doznali, kiedy przyszedł do nich zmartwychwstały, kiedy im wybaczył, kiedy ich przygarnął, kiedy ich posłał, kiedy im obiecał ducha, kiedy spełnił tę obietnicę. To świadectwo jest decydujące w ich życiu. Świadectwo tego, co Bóg dla nich zrobił w swoim Synu. Kim Bóg się okazał dla nich w Jezusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. Dlatego oni mają odwagę powiedzieć, że dajemy świadectwo my oraz Duch Święty. Nie dają świadectwa poglądom, przekonaniom, nawet wartościom. Dają świadectwo temu, co w ich życiu zrobił Jezus Chrystus. Kto przyjął Jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Jakie to jest piękne, że odwieczny, wszechmocny, doskonały Bóg pragnie takiego świadectwa z mojej strony. Grzesznika, biedaka, tyle razy w życiu oszusta, że Bóg pragnie ode mnie, skończonego biedaka, świadectwa o Jego prawdomówności. Że Chrystus zwycięski, paschalny, zmartwychwstały nie poszedł do Piłata, nie poszedł do członków Sanhedrynu, do arcykapłanów, nie wziął ich, brzydko mówiąc, za wszasz, nie powiedział, no to jestem i co mi teraz powiecie? Tylko jako świadków, jako jedyne pewne dowody swojego zmartwychwstania zostawił swoich uczniów, czyli nas. I że chce, aby w świecie dowodem Jego zmartwychwstania było to, że ja przyjmuję świadectwo tego, co On dla mnie zrobił. Bóg chce, żeby inni poznali Jego prawdomówność, Jego wierność z mojego życia. I pytanie, dlaczego tak chce, to jest pytanie tylko i wyłącznie do Niego.
Ale zdaje się, że chrześcijaństwo i misja ewangelizacyjna Kościoła jest właśnie o tym, że Bóg pragnie mojego i Twojego świadectwa. Żebyśmy my potwierdzili, że On jest prawdomówny, że jest wierny. Amen.